Patrząc na szczegóły tego, co się tutaj dzieje i to, co robimy na kursach, to naprawdę miła okazja, aby zobaczyć fragmenty domowników, których normalnie byś nie zobaczył, a te odkrywają ukryte poza zasięgiem wzroku. Na przykład te marchewki pod polarowcem, które rosną tak samo bez żadnych obręczy czy czegokolwiek, tylko podnoszą ten polar od około miesiąca i jestem naprawdę zadowolony z postępów. A kiedy przyjdziesz tutaj na kurs, masz dużo więcej szans na zobaczenie takich szczegółów jak te buraki, które zostały posadzone 24 marca. Dzisiaj jest ostatni dzień kwietnia, a na najnowszym kursie faktycznie zdjęliśmy polar, który pokrywał całe łóżko i podnosił go jak gigantyczną bańkę. A kiedy to zeszło, efekt jest niesamowity, ale niestety małych buraczków jeszcze nie widać. Cóż, są mniej więcej takie duże, zbliżamy się, a my mamy kursy jednodniowe i weekendowe, a na kursach weekendowych przyjrzymy się bliżej, powiedzmy, ekonomii sprzedaży niektórych z tych niesamowitych warzyw, jak te szpinaki tutaj i ile kilogramów możesz zebrać podczas zbioru i przez ile tygodni możesz to zbierać i tego typu rzeczy. Te zebraliśmy do tej pory tylko raz i dostaliśmy około 5 kilogramów, a to jest próba trzech pasków, która jest widłowym łóżkiem, więc wkładając widelec w słuchanie widziałem uch pasek jeden, a potem tutaj to nie jest kopanie, ten sam kompost na wierzchu i miałem więcej czasu na dniu kursu, aby to wyjaśnić w pewnym szczególe, a ty także po prostu to widzisz. Jakoś czasami filmy nie zawsze to uchwycą, ale jak patrzę na te trzy łóżka w tej chwili, to łóżko ze szpinakiem najbliższe mi to jest to z kompostem z obornika krowiego, jest najsilniejsze i dało najwięcej ostatnim razem. Liście są po prostu niesamowite i absolutnie piękne. To moje numer 1 wśród sezonowych warzyw na chwilę obecną, czyli szpinak. Tuż za nim są rzepy. Możesz zobaczyć, jak zaczynają pojawiać się ziemniaki. Jest też po prostu fantastyczny wybór jedzenia. Jak szparagi, trochę smutno, że nigdy nie wyglądają tak dramatycznie, kiedy są zbierane, ale widzisz głównie gołą ziemię. Ale tak naprawdę nie sprzedaję dużo szparagów. Najchętniej jem większość z nich tutaj i podaję je w dniach kursów. Więc to jest miejsce, gdzie trafia większość szparagów, a trochę również do pubu Trzy Podkowy. Innym tematem, który możemy teraz dogłębnie zbadać, jest kompostowanie. Od dawna nie robiłem filmu o robieniu kompostu. Chcę to zrobić wkrótce, ale masz tu duże boksy, gdzie prawdopodobnie produkuję około 2/3 mojego kompostu. Jak wyjaśniłem, mogą one na przykład stać się nieco beztlenowe w środku. I więc patrzymy na to i co to oznacza. Rozłożyliśmy nawet trochę tutaj, aby wysuszyć, ponieważ jesienią, mimo że mam dach nad głową, kompost zmokł. Nakładaliśmy też mokre liście. Ten klimat tutaj może być Mieliśmy już 11 tygodni z bardzo małą ilością deszczu. Trzeba być gotowym na wszystko. A to jest obecne ciepło, które jak widać jest dość duże, co w sumie nie jest zaskoczeniem, bo wprowadzamy dużo zieleni. Właściwie po prostu szybko podniosę mieszaninę. Wszystko, co tu podnoszę, to prawdopodobnie tylko 2 dni od momentu, kiedy to zostało dodane. Więc nie wiem, czy ciepło jest... Wiesz co, to jest naprawdę interesujące, tak? Mimo że termometr pokazuje wysoką temperaturę, to jest to nadal tylko ciepłe. Teraz muszę to zrobić porządnie. Tylko trochę więcej. Więc teraz wejdziemy w ciepło i zobaczysz parę wydobywającą się z niego. I to jest, więc to prawdopodobnie ma tylko tydzień, ale jest fascynujące. Kompostownik to jak archeologia ogrodu. Mówi ci, co ostatnio robiłeś i jak skutecznie przekształcasz to w coś użytecznego. I te stosy się nagrzewają, są duże, ale też ta sprawa z beztlenowością może być trochę problematyczna, a nawet od ostatniego filmu z wycieczki tyle się wydarzyło, jak to były jarmuż, jak szpinak i kolendra, a teraz są cukinie. Miałem tutaj warsztat energetyczny z Alaną Moore, na którym zrobiła wahadło i odkryła, że jakiś geopatyczny stres idzie prosto do mojego domu. Właściwie nie spałem zbyt dobrze, a odkąd mamy tę wieżę, jest o wiele lepiej i czuję się o wiele lepiej. A potem... Także w dniach kursu możemy przyjrzeć się takim rzeczom jak łóżka próbne Dignodig. Ten rok jest inny. Łóżka do kopania radzą sobie lepiej niż w ostatnich latach. Będzie więc interesujące zobaczyć, jak to się rozwinie. Odkryłem to, oprócz tutaj mamy pokrywę na cebulę i marchewki przeciwko miniaturowi liści i muchom marchwiowym. I tak naprawdę mamy jeszcze 10 miejsc na kurs jednodniowy 8 czerwca. I mamy kilka miejsc na 24-25 maja. To ostatni weekend maja, intensywny weekend. A potem kilka na 18 czerwca, co jest kolejnym kursem jednodniowym. Spójrz na to. To jest rozmnażanie i we wszystkim, czego nauczałem, lubię tłumaczyć wartość rozmnażania i jak możesz to zrobić, osiągnąć sukces. Jak wszystkie te rośliny, żadna z nich nie była karmiona. Za chwilę pokażę Ci mieszankę. Dla mnie to kluczowe, aby uzyskać dobrą mieszankę, a potem ważniejsze jest to, co kładziesz na łóżko, niż inne rzeczy. To jest koński nawóz tłusty z zeszłorocznego gorącego łóżka, który został nałożony dopiero w ostatnich dniach. Więc obecne gorące łóżko, które jest tutaj, to świeży koński nawóz, który ma teraz 2 miesiące. Większość z tego pójdzie na zewnątrz na resztę roku i używamy tego jako ściółki na wiosnę następnego roku. I tak, jestem podekscytowany patrząc na rozwijające się lato i naprawdę zaczyna się tutaj, a tak naprawdę mieszanka tutaj, której używam, możesz to zobaczyć tutaj. To jest po prostu to, co zupełnie nie było zaplanowane, ale akurat się tu znalazło, bo zaraz to wymieszać i to jest Domowy kompost robakowy. Widzisz piękną strukturę i jak nie jest zbyt drobny, co pomaga mu utrzymać powietrze między tymi małymi aglomeratami. A potem tutaj wymieszałem z domowym kompostem trochę mączki z wodorostów, suszonych wodorostów i trochę bardzo drobnego pyłu bazaltowego, a to jest miejski kompost robakowy, którego używam w 50% całej mieszanki, aby ją rozjaśnić, a także dodaje dobrej struktury, mimo że jest przesiany przez 3 mm. Ma też trochę perlitu, co pomaga. Więc tak, naprawdę dobrze czujesz się tutaj zarówno na dużą skalę, jak i na małą skalę. Patrz na to dla jednego łóżka. To łóżko jest teraz w swojej 10. wiośnie. I co roku sadzę je mieszanką, nie zawsze tą samą mieszanką roślin, rzeczy, które chcę uprawiać. Rośliny, które niekoniecznie, rośliny, które dobrze się razem rosną, nawet dlatego, że wszystkie dobrze się razem rosną i dość często pytają mnie, dlaczego uprawiam koperek obok innych rzeczy, bo słyszałem, że nie lubi innych roślin, ale tak jest i myślę, że częściowo chodzi o to, że nie kopię, to ułatwia wiele rzeczy, nie robię rotacji, ja przesuwam rzeczy, nie mówię, że rotacja jest czymś złym, ale na pewno nie robię ścisłej rotacji i to byłoby trudne, powiedzmy, w małym ogrodzie, jak tutaj, gdzie znowu dużo się zmieniło w ciągu ostatniego tygodnia. Brokuł był tam, teraz nadal czeka na posiekanie. Właściwie do robienia kompostu. Cukinia poszła, którą będę musiał okryć. Prawdopodobnie nadchodzą zimne noce. W następny poniedziałek, wtorek, 4 i 5 czerwca mam oko na ten jeden. Przykrylibyśmy je tak jak tutaj. Trzymam polar na tych, bo to są pomidory, które zwykle nie sadzę tak wcześnie, dlatego wszystko jest takie różne i wiesz, naprawdę trudno jest dokładnie powiedzieć, co należy zrobić z wyprzedzeniem, a miesiąc temu nie polecałbym ani nie spodziewałbym się, że posadzę tutaj pomidory. Udało mi się przed końcem kwietnia. 26 stopni, 80 stopni, co jest typowe dla środka lata. I podczas lata, a nawet podczas reszty wiosny będę trochę nieobecny, więc cieszę się, że jestem do przodu, jak na przykład wyjeżdżam do Holandii w przyszły weekend. Będą to kursy dzienne 10 i 11 maja, podam szczegóły. Wspomniałem o pewnych rzeczach z opisu, bo wiem, że gdy gdzieś jadę, ludzie chcą o nich usłyszeć wcześniej. A potem będę w Anchorage na Alasce 15 maja. Również będę mówił na konferencjach, na które można kupić bilety. 16 i 17 maja, a potem wracam tutaj, to jest na początku czerwca. Organizuję wieczorne wydarzenie w stodole w Sussex, mały Londyn. To miłe miejsce, sprawdź to w Chichester i tuż na północ od niego. Następnego dnia na farmie na południowym skraju South Down. To również piękne miejsce, jest tam West Westerlands, rolnik prowadzący jednodniowy kurs i wiele miłych rozmów na temat poprawy środowiska, a potem tutaj w niedzielę 8 czerwca jest tu dzień otwarty.
A ja właściwie łapię pociąg do Londynu tuż po tym, bo biorę udział w wydarzeniu. Wspieram tydzień wydarzeń Grow Urban w Londynie. Dając sesję Q i A z Matthew Ingram, która jest prowadzona przez Arizona Muse w Lubbock w Londynie. Więc ponownie szczegóły na mojej stronie internetowej i idą trochę dalej. Naprawdę ekscytującą rzeczą jest to, że Gaz Oakley znowu tu przyjeżdża, a to będzie 13 lipca. Nikola, która filmuje mnie, poprawia. Sprawdźmy to. Cóż, tutaj rzeczywiście pisze 13. Mówi o niedzieli 13, korzeniach i płomieniu z Charlesem i Gazem, więc naprawdę będziemy się tam dobrze bawić. Będziemy patrzeć na uprawę, a on na gotowanie. Tak, w środę 20 sierpnia jest tutaj kurs energetyczny. Jeszcze jedno 19 i 20 lipca w Irlandii, w pięknym miejscu w Adare Woodlands Hotel mają organiczny ogród. Zamierzam tam zrobić dwudniowe prezentacje i założyć nowe grządki każdego dnia. Więc zajrzyjcie do opisu, aby uzyskać wszystkie te szczegóły.